Dobrze, dzi- dzisiaj z okazji Dnia Papieskiego dwunastego października zjemy sobie kremówkę z kościoła, z kościoła starego w Kluczborku za szesnaście złotych. Jest takie oto taka paczka, w której są dwie kremówki, ale zjemy sobie jedną. Zobaczymy, czy jest tak samo dobra jak co roku. Yy, Jezu, ufam Tobie. Oczywiście. Powinna być dobra, ponieważ no szesnaście, w sumie ile to kosztowało łącznie? E, do, łącznie te dwie, ponieważ wiadomo, że są tańsze, kiedy się kupuje więcej, czyli jakby sześć to jest czterdzieści osiem. E, dobrze, więc przejdźmy dalej. To jest y, graniastosłup o podstawie prostokąta, a, al, no, albo prostopadłością po prostu, więc zobaczmy sobie. To jest nowy akurat design pudełka, bo wcześniej to były takie przeźroczyste, a teraz mogę zrobić unboxing normalnie. E, dobra, pierwsze spojrzenie na tegoroczne kremówki. No! Trzeba okroić. No, leciutko, żeby się przesunęło. Sobie wezmę tą. Tą zostawię. Drugą. No, w sumie nawet dobrze wyszło. I szczerze, rozmiar jest w sumie no taki sam nawet. Zaraz przejdziemy do smaku, ponieważ, ponieważ w tamtym roku na pewno smak był po prostu idealny. Kiedy jadłem kremówki ze szkoły, to one były gdzieś, gdzieś tak, takiej niskości, czy nie było tak bardzo nadziane, więc akurat to nie jest mała kremówka. To jest długa łyżka, to jest normalna łyżeczka. No w sumie obie to są łyżeczki, tylko ta. Widać, że trochę, trochę jest jedna od drugiej dłuższa i szczerze, no to jest cała łyżka, ale normalnie to się tak bierze, więc jakby tak ukroić. No, spore rozmiary, ponieważ normalnie w szkole gdzieś, gdzieś taki jest krem. Więc to nie jest taka mała kremówka w sumie. Ale przejdźmy w końcu do smaku, bo ile można gadać o wyglądzie kremówki. A. Niestety chyba będzie trzeba używać noża. Nie, nie nagrywaj mojej twarzy. Um. Znaczy? Dobre. A, ja użyję noża i tyle. Czekaj, to nie tak. Zapomniałem.
Teraz. Czekaj. Dobra. <laughs> Teraz mam dobrze w końcu. Yy, zapomniało mi się. Znowu kolejny raz. Yy, od razu mówię, że taka, taki mały talerzyk yy, wam nie wystarczy. Yy, długości normalnej łyżeczki, środkowa część. To nie wystarczy, bo zacznie wam się cukier puder wysypywać, więc bardzo polecam zainwestować coś lepszego niż małe talerzyki. <laughs> Dobra, nie przerywamy nagrywania i tak to zjem. Yy, więc na pewno trudno się kroi, ale smaczna jest. To wiem. Rozwaliłem kremówkę <laughs> na live. Mm. Potrzebne są większe talerzyki. Nie polecam nagrywać podczas jedzenia. Nie było, jem dalej. Lubię. O. Lubię kremówki. Tylko trudno się nagrywa jedną ręką i je. Um. Um. Zjem całą, czekajcie. A? W jednej ręce telefon, w drugiej ten. Statyw mi się popsuł, tak by the way. Um. Um. Czekajcie, najpierw całą zjem sobie. Dobra. Od razu mówię, że lepiej się je widelczykiem. Widelczykiem się lepiej je kremówki niż taką łyżeczką. Więc polecam zainwestować sobie w widelczyk. Czekaj, nabrałem. Tutaj jest jeszcze. Um. Tu zostało jeszcze. Dobra, zjadłem. Kremówka zjedzona. Następnych nie będę mógł zjeść, bo są jeszcze inni chętni. Tak czy siak, oceniam kremówkę dziesięć na dziesięć. Nie, nie, jeszcze czekaj. dziewięć na dziesięć ze względu na to, że po prostu ciężko, ciężko ten, zabrać się za tą kremówkę. No, za pomocą noży, ponieważ się na pół roztrzaska jedynie. Ale tak to wszystko jest super. Kremówka jest pyszna. Jeżeli ktoś chce kupować kremówki nie dlatego, że nie dlatego, że musi bardzo dobrze, przepięknie kroić kremówę czy coś. Jeżeli, jeżeli czegoś takiego nie chce robić, to kremówka ta jest idealna dla was. Jest tak dobra, żebym zjadł sobie kolejną, tylko niestety mam sześć osób w domu łącznie, więc no, jeszcze inne kremówki dojdą. Nie tylko te z kościoła, ale bardzo polecam.